Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Might and Magic ten Legacy. Jak pamiętacie, ostatnio panoszymy się po posiadłości Falagara. Jesteśmy na piętrze drugim, nie wiem, czy tu jest coś związanego z misją, którą teraz mamy. Tak czy siak możemy tutaj się pokręcić, bo w sumie exp, bo w sumie e, różne inne rzeczy. Strzeźmy tylko pchełkę. Ciekawe, czy możemy... Wow, naprawdę. Można i wskrzeszać, i leczyć. Ta kapłanka jest jakaś O P, naprawdę. Dobra, jesteśmy w pełni sił właściwie, bez marnowania zapasów. Zobaczmy, co tu jeszcze nas spotka. Coś czuję, że tu jeszcze... Że to jeszcze nie jest koniec walki. Czy tutaj można wejść? Można. O chuj. Nie bij. Co to jest? Na, naprawdę? Wilkory jeszcze. Kurwiszone, a nie wilkory. Oj, nie to chciałem zrobić. E, dobra, tak. I odpalamy to.
I feel stronger.
O ja pierdolę, jeszcze strażnik jeden. Magowie, okej. Wilczury, okej. Ale kurwa ci strażnicy. To naprawdę jakaś masakra. O, od razu się uleczyła pchełka. Te wilczury da, da się jeszcze bić, ale te pozostałe to jest coś niesamowitego.
That hurts.
Okej.
No, you've got to be kidding.
Oj, teraz się nie uleczy pchełka. Nie no, wczytajmy, ja chcę trochę tej, tego expa pchełce podbić, no cholera, bo ona jest tak do tyłu z tym expem. Szybki zapis, okej. Ale czemu, Jezu, ich tyle tutaj wychodzi. To jest jakieś strasznie ciężkie piętro. No ale cóż, popróbujmy tutaj. Popróbujmy. Nie jest aż tak fatalnie, prawda? Kurwa, te cieniste pociski. A teraz dwóch strażników idzie na dobry start. Nieźle. Dobra, tak czy siak chyba zaczniemy od y, rozbicia wilka. O Jezu, trafiłem strażnika przez przypadek. Dobra. E... Podbijamy regenerację na trzy tury znowu. Pchełka nie teraz regenerowała dużo, ona musi przetrwać, a bez regeneracji ona ma straszliwie małe szanse na przetrwanie.
Dobra, teraz może puścić to jeszcze pchełka. Tak, tak, yy, tak. Odnawiamy regenerację. Ale ta mana schodzi przy takim bufowaniu. Dosyć szybko schodzi, bym powiedział. Pancerz.
And stay down.
Dobra, teraz trzeba strażników zacząć bić. Ten już dostał raz, więc można od niego zacząć. Delikatnie. Dobra, i teraz maga. Koniecznie maga. Dobra, mag już nie puści czaru. Eee, tak, tak. Dobra, hopa. Pchełka, odnowienie many. O Jezu, to było tak fatalne odnowienie many. Poczekajcie, muszę zrobić małe cięcie. Okej, wybaczcie za te cięcie, jestem już z wami z powrotem. Uuu, burza idzie, ja pieprzę, nie wiem, czy to słyszycie, ale ogólnie kocham burzę. O! Kto? To będzie miał schizy? Nikt? Prawda? To tak dla zabawy? O, cholera, nie weszło. Dobra, hopa, hopa. No, regeneracji to proszę mi nie gasić, panie magu. Esu jest otumaniony. <laughs> Pasuje. Pasuje w chuj, bym powiedział nawet. Dobra. O Jezu, naprawdę S to nie trafił. Dobra, Pablord też potrzebuje koniecznie many, bo zaraz drugi mag przyjdzie. A nie, Wilczur najpierw. Najpierw Wilczur, okej. Dobra, Esu. Skup się. Eee, Sokoli wzrok by się przydał. Przydałby się pancerz. Regenerację podbijamy. Kurczę, pchełka teraz jest niesamowitym. Po prostu składnikiem, który utrzymuje całą drużynę przy życiu. Dobra, pabi. Kogo? Kogo? Miałeś maga! O ja pieprzę. On teraz może tutaj nam nieźle namieszać. Jak nam puści coś nieprzyjemnego. Dobra, przynajmniej regeneracja mnie zdjął. Dobra. Najpierw trzeba maga zdjąć koniecznie. Co właściwie daje to rozbicie pancerza? Wartość pancerza zmniejsza, okej. O Jezus, czego ja użyłem w ogóle? Czemu ja tego użyłem?
Dobra, spokojnie. Pabi musi wypić miksturkę many. Pchełka musi puścić regenerację. A S po prostu bije. I Awka tak samo. Pablord ogłuszony, nie fajnie. Dobra. Teraz jednego może odepchniemy naturę. Pabi tutaj niech stantuje, a pchełka w tym czasie wypije miksturkę many i to mniejszą. Dobra. Teraz trzeba jakoś to będzie ogarnąć. Sokoli wzrok. Szczerze myślałem, że ten sokoli wzrok będzie działał na parę więcej tur. Że to nie jest mało w sumie tyle, na ile teraz działa. Ale wiecie, ale jednak byłoby fajnie, jakby na jeszcze więcej działało. Wiem, co pchełce można dać. Przecież ona mocniej bije z tego. Z kuli ognia tej. A teraz jej trzeba manę trochę zrespić.
No. You've
Dobra, wyczułem to. Akurat się zrespiła teraz. Nie wiem, co tu na nią użyć, może tak. Zaraz odnowimy regenerację. Ta regeneracja to po prostu zajebista sprawa. Dobra, tego już ściśniemy. Okej, leczymy się. To mi pisze na Steam, przepraszam was za to. O, krytyk wszedł. No pchełka sobie świetnie radzi z tymi tymi. Z tymi ziomeczkami. Do widzenia. Wow, pozamiatane, naprawdę. Naprawdę jest nieźle. Dobra, ulecz nas teraz, czy... czy... Aha, okej. Skorzystaliśmy z jej, z jej pomocy niedawno, to w sumie nie dziwota, że nas trochę olała. Jest jakaś książka o naturze świata duchów. Okej. Jakaś mapa. Ogólnie rzecz biorąc, to ja bym chyba się przekimał.
I save no teraz. I lecimy dalej. Dobra, teraz ta odnoga. I tutaj pewnie, że coś będzie. Nie? Naprawdę?
Knowing the depravity of nobility in general, I really don't want to know what is taking place in these chambers.
<laughs> Piracka zbroja średnia, to może być dobre. Tam średniej zbroi używa. Pchełka lekkich szat używa. Pablord ciężkiej zbroi. Ona lekkiej, ale to jest ochrona przed magicznym osłabieniem. I ogólnie trochę ochrona podbita. Nie, dobra. Coś jeszcze wylewelowało, ta tarcza na czwarty poziom. Hmm. Nieźle. Szansa blok sześćdziesiąt pięć procent, ogólne blokowanie cztery, spoko jest. Pabi się robi potworkiem. O cóż to? Myślałem, że to jest jakiś po prostu ozdobnik. Ale ładne te komnaty całkiem. Tutaj nic nie ma.
This one is
O cholera, to pułapka. Ale. Ale wredna pułapka. O Jezu, to zaboli. Dobra, spokojnie. Pabi. Dobra, i teraz gasimy ich.
I feel strong.
Dobra, spokojnie. Gasimy. Sokoli ten. I ciśniemy teraz. Ten jest ogłuszony. Oj, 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 oj. A to jest schizowe mega. Naprawdę. Dobra. Nie no, ci magowie teraz już nie są tacy straszni. Jak na początku byli. Nie wiem, czy te ci na moście to ci sami byli? Pamiętacie tych na moście, co tam nie dałem rady do, do kartalu przejść? To hasło ci sami, a, a z tymi jakoś lepiej mi idzie. Znacznie lepiej bym powiedział. To chyba daje ochronę przed... A nie, to wszystkie obrażenia. Dobra, fajnie. No ale S to ich gniecie po prostu tych magów. Po sto trzydzieści i prawie zawsze trafia. Niezniszczalny nowy poziom. Co to jest niezniszczalny? Nie pamiętam.
My skill is improving.
Jest, na, y, Boże, nie jest, tylko pablord nabił kolejny poziom. Okej. Zaczynajmy od początku, bo mi się miesza cholera klawiszologia.
And stay down!
Dobra, zajebiście. Co to jest niezniszczalne? Czy to jest... To. Plus dwadzieścia pancerza, plus pięć do wytrzymałości, plus pięć średnia zbroja. No nieźle. W ogóle S ma więcej pancerza, przez te narolenniki między innymi, niż Pablord. Nieźle. Dobra, tutaj witalność, nie wiem, percepcja troszkę może o jeden. Witalność o jeden i moc o dwa. Wytrzymałość może. I dajmy na to walka toporem. Potwierdź. Dobra, ulecz nas, kobitko? Jeszcze nie możesz, okej. Kartyś musiał być nieprzytomny, wtedy ona by nas do fulla praktycznie ozdrowiła. Dobra, tak. Na pewno Potter dla niej, Potter dla niego, Potter... Nie, no w sumie Potter nie.
I feel stronger.
Tutaj nic nie ma, żadnych sekretów. Te drzwi otwiera się gdzieś indziej, okej. Pierwsze drzwi, których nie da się otworzyć od razu. Tutaj jest jeszcze jakaś droga. To samo. Zostało tylko to przejście. O, jest. To jest chyba na siłę. Dokładnie.
Enemy is flanking us.
<gasps> Oh shit.
Yes, I feel strong.
Okej. Czeka, czekamy teraz na nich. To odpalamy i czekamy. Dobra, dawajcie, magowie. Eee, pancerz. Jestem ciekaw, co te kule robią. Są oni takie puszczają, takie... Wiecie, o co chodzi. <laughs> Bobru i jego tłumaczenia. <laughs> Nie, ale wiecie, o co chodzi. Takie są... O, właśnie to. Co to robi właściwie? Dobra, jeszcze jedną turę przeżyje ten mag. Okej.
My mind.
Oj. Hełka jest stumaniona.
Fused.
Dobra, ciśniemy gnoja. Zaraz trzeba się przespać, bo wszyscy otumanieni. Dobra, Esu zaczynaj, bo mi się miesza kombos przez ciebie. Dobra, nowy poziom Esa.
Father Sky's power is in me.
Percepcja o cztery. Esu zacznie w końcu trafiać na poważnie. A ze skillsów Maczuga zaraz będzie na... A czy walka Buzdyganem na arcymistrzu. Chyba gdzieś mam nawet yy, zapisane, gdzie jest jakby arcymistrz walki Buzdyganem. Niesamowite. Dobra, jaki mamy?
Sejwujemy i co tutaj mamy właściwie? Niezidentyfikowana cesarska zbroja, uuu.
Yes. Ancestors made this strong.
To jest ciężka zbroja. Pabi jaką ma? Uuu, lepsza będzie. Plus dwanaście do uniku. No pabi, sześć dziewięć pan... Uuu, pabi, pabi. Nieźle. Elfi łuk. Jaki łuk ma Awka? Ma elfi łuk Aszy, okej, to jest lepsze, zdecydowanie. Ja też mam jakiś burzowy elfi łuk czegoś tam. Dobra, tutaj trzeba na pewno sekrety odpalić.
Yes, I feel strong.
Dobra, tutaj nic już nie znajdziemy, ale... Jak to wejście otworzyć? Dźwignia została przesunięta. A co na tym poziomie jeszcze zostało? Nic właściwie. Czyżbym gdzieś dźwignię jakąś mu o, ominął? Może też w jakiejś ukrytej ścianie jest dźwignia. Jeszcze jak... O nie, to jest... Nie, dobra, to jest zamknięte dalej. No shit. Jak to otworzyć? Tutaj widzę jeszcze coś do podniesienia. Złoty tryb? Co to jest złoty tryb? What the fuck jest złoty tryb? Gdzieś to trzeba pewnie umieścić ten złoty tryb. I to na tym poziomie. Nie wiem, gdzieś tutaj coś włożyć? To trzeba może pasować złoty tryb. Złoty trybson. Gdzieś to trzeba umieścić, pewnie jakiś mechanizm się otworzy. Albo aktywni, może tak. Kuźwa. Zaraz będę musiał cięcie zrobić, jakoś to zobaczyć. W ogóle to już dużo odcinka nie zostało, więc... Może po prostu... O, to jest beczka jakaś. Fioletowy płyn. Co to było fioletowe? Tu gdzieś zapiski zgubiłem. Czy... Czekajcie. Chyba wiem, gdzie je mam. Okej. Poczekajcie, poczekajcie. Fioletowy, fioletowy. Mm, magia pierwotna. Dobra, czyli P H włożona. Nie, to przeznaczenie było, tak? Dobra, może być przeznaczenie. Nie wiem, czy coś musiałem źle zapisane mieć. No i co tu zrobić z tym trybem? Coś na tym poziomie. By się wydawało. Co to za trup w ogóle jest jakiegoś smoka? Tutaj znalazłem ten złoty tryb. Idę, idąc logiką, gdzieś po drugiej stronie, czyli jak to tutaj znalazłem, to gdzieś tutaj powinno być coś do arty... do włączenia tego trybu. Bądź też do jakiegoś, no nie wiem.
I feel stronger.
Coś tutaj? Nic? Naprawdę? O, dźwignia. Dobra. To powinno być pomocne. Jest. Okej, zapisujemy.
This one is mine.
Odprysk światła, what the hell is... O kurwa. No nie, naprawdę. Ja pierdolę, ile tych strażników idzie. Ja pierdolę.
Well, thank you for that.
Ale będzie walka. Jeszcze magowie coś idą. Ja pierdolę, przecież to jest... Tutaj umrzemy, moi drodzy, tutaj umrzemy. No czemu wilczora miałeś atakować Esu? Myśl trochę. Oj, pchełka, ale ty będziesz musiała, musiała tutaj tą regenerację utrzymywać. Bo to będzie jakaś chora walka.
No, you've got to be kidding.
Oj, pchełko, lepiej to utrzymaj. Lepiej to utrzymaj.
No, you've got to be kidding.
O nie, ona jest martwa. Ale co to się w ogóle stało? Ile ich tu jest? Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięciu strażników, mag, dwóch wilczurów. Stop, wczytajmy. Hmm. Co tu zrobić, kuźwa? Co tu zrobić? Jak w ogóle godzina? Ja muszę sprawdzić godzinę. trzynasta pięć. Kurwa. Ojejku. Co to jest odprysk światła do cholery? Jakiś quest item jest? Którędy to spierdalać szybko? Jakaś telekineza by się przydała, żeby to podnieść. Wiecie co? Jak mi teraz nie wyjdzie, a zapewne nie wyjdzie. Czekajcie, gdzie można było stanąć, żeby walczyć? Tutaj jak najszybciej się dopchać. Że to nie jest... To, to jest nierealne, żeby się tutaj dopchać. Poczekajcie, nie ma jakiegoś innego wyjścia. No nie da się, dobra. O kurwa, teraz to w... Jest ośmiu strażników? Sześciu, a nie pięciu. Kurwa. Czy to jest jakaś nierealna zabawa?
I feel strong.
We're being attacked from behind!
Dobra, wszystko zblokowane póki co. Pchełka to tu naprawdę ma najcięższe zadanie z całej grupy. Czy ten Mark nas teraz atakuje? Już teraz nas atakuje. Dobra, może tego maga jednak szybko zdejmiemy. Bo on spore obrażenia wyciąga tak naprawdę. Dobra, pancerz.
Dobra. Tak, o Jezu, Esu, o Jezu, awka. Czemu mnie nie trafił teraz kompletnie? Jakaś tura pudeł była. Dobra, pabi musi teraz się łyknąć. W ogóle ile mam... O cholera. No nie mówcie, że to jest...
So confused.
Nie mogę używać czarów. Ja pierdolę, ale ograli. Nie no, teraz to nie ma za bardzo chyba sensu.
No, ah, you've got to be kidding.
Jeszcze się trzyma ta pchełka, ale... Czy ona się długo utrzyma, to nie wiem. Jest trochę, trochę bardzo lipa. trzysta, czterysta pięćdziesiąt, no same mocne miksturki, szkoda aż ich marnować. Nie, dobra, słuchajcie. Ja to sobie zrobię prawdopodobnie między odcinkami, a póki co żegnam się z wami bardzo serdecznie. No i cóż, zobaczymy, czy warto w ogóle... Czy ten odprysk światła jest warty... Chwila, czy to nie jest jeden z odprysków do tego? Do kuźni? Poczekajcie. O ja pierdolę, to jest jeden z odprysków do kuźni. O kurwa, to jest gra warta świeczki. Kolejne błogosławieństwo by było. Nie wiem, co ono by dawało. Ale mogłoby jakoś nam ułatwić. Dobra, tak czy siak, teraz się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. No i cóż, prawdopodobnie spotkamy się w kolejnym odcinku, jak oczyszczę tą salę. Nie wiem, czy mi się to uda, ale może przy odrobinie szczęścia jakoś to będzie. Tak więc trzymajcie się, no i hej, pa pa.